Sprawa Radomiaka Radom to coś nie do uwierzenia. Posłuchaj, a sam złapiesz się za głowę. W ostatnich dniach klub z Ekstraklasy stracił dostęp do swojej strony internetowej, jak i profili w social mediach. Dlaczego? Pff, pewnie tego nie wiecie, ale prawa do nazwy klubu, jak i herbu Radomiaka nie ma sam klub, tylko prywatna osoba, która aktualnie nie jest związana z Radomiakiem. No i teraz ponoć ta osoba żąda od Radomiaka sporych pieniędzy za korzystanie z nazwy klubu, jak i herbu. Chodzi o osobę pana Piotra Nowocienia, który, jak pisze Echo Dnia, w dwa tysiące piętnastym roku, będąc większościowym właścicielem klubu, złożył wniosek do Urzędu Patentowego o zastrzeżenie herbu Radomiaka, jak i nazwy R K S Radomiak tysiąc dziewięćset dziesięć. Szkopuł w tym, że nie zrobił tego jako przedstawiciel klubu, tylko prywatna osoba i w taki oto sposób stał się właścicielem herbu i nazwy Radomiaka. Tak więc oficjalnie to wszystko jest jego, a skoro jest właścicielem, no to chciałby mieć z tego powodu jakieś korzyści finansowe. Klub zarzeka się, że takie elementy jak herb czy nazwa nie mogą być własnością prywatnych osób i będą walczyli o swoje dobro. No ale pytanie, jak długo ta sprawa potrwa i czy uda się im z tej batalii wyjść zwycięsko? Niemniej jednak sam fakt, że taka sytuacja się wydarzyła i Urząd Patentowy też to przecież klepnął, sprawia, że w Radomiu przez najbliższe miesiące spokoju raczej nie będzie.